Już się kameruje.
I look like a bag of money I'm on. They wanna know what I'm on. Got it. Diamonds dancing on my neck. That is the vibe I'm on. Drip. Way too lit. Who gon' check? You can't tell me none. No. Boss mode in effect and my money long. If you ain't talking money, don't talk to me. I be over here where the bosses be. Pockets on thick, 'cause I eat my greens. Way too hot, 3,000 degrees. No pictures, please. Cameras flashing, I'm VIP. I'm a
Urbi, a co to to auto tak fajnie jedzie? O co tu chodzi?
To?
No, to nasze.
Mi się wydaje, że jest po prostu z bardzo dobrej wypożyczalni.
A jak ona się nazywa? Adriano?
Chyba tak.
Adriano, no.
Luis Adriano.
Można powiedzieć, że przyspieszenie ma jak ten brazylijski Adriano.
Tak.
Chyba stąd się to wzięło.
Też mi się tak wydaje.
Także wszystko jasne, wszystko jasne.
Wzorowali się na nim.
Polecam wypożyczalnię Adriano. Na Majorce chcecie spędzić fajnie czas, przemieścić się z punktu A do punktu B w jak najlepszych warunkach.
mode in effect and my money long.
Musicie wybrać Adriano.
And they all wanna come to my yard, ice me out and leave me alone. You know I be popping off, switching lanes, swiping cards. They throwing the bags at me, 'cause obviously I am a star. Run up a check with me, I make it rain, I got the funds. That's what I do for fun. I know that you want some, so stop playing.
Siema Bartek.
Siemka.
Mówimy Bartek czy Bartosz?
Bartek, to dla wszystkich informacyjnie.
Bartek.
Urodziłem się w Niemczech i mam Bartek w dowodzie. Często się mylili na różnych pismach i dyplomach, że Bartosz, ani Bartosz, ani Bartłomiej. Po prostu Bartek.
Tłumaczyłeś mi to, że wynika to z twojego urodzenia na terenie Niemiec.
Tak. Moi rodzice tak zadecydowali, że będzie Bartek tam, z się czyta jako C i Bartosz było dziwnie, a miał być jakiś Bartek, więc... A Bartłomiej też ły nie ma, więc w Niemczech nie przeczytali.
Czyli masz dwa obywatelstwa?
Nie mam, ale jakby to było, musiałbym chyba jest taka zasada, że musiałbym chwilę mieszkać w tym Niemczech ileś lat, żeby mieć to obywatelstwo.
Czyli jakbyś się postarał, to byś mógł grać również w reprezentacji Niemiec? Czy nie wchodzi w grę?
<laughs> Pewnie byłoby możliwość, no. Na początku chciałbym w reprezentacji Polski zagrać.
Trzymam kciuki, aby to się udało, ale Bartoszu, powiedz mi, jak się obóz podoba?
Bartoszu?
<laughs> Widzisz, fake dla mnie. Bartek, jak się obóz podoba?
Jest bardzo pięknie. Powiem tak, jak słoneczko świeci, jest ciepło, dobra płyta. Czego więcej trzeba? Cały czas chce się trenować, wstawać rano. Jedzenie bardzo dobre. Tylko się uśmiechać.
Polecasz innym zespołom, aby wyjeżdżali na takie obozy za granicę?
Oczywiście, że polecam. Jest to jednocześnie integracja, bo cały czas spędzasz czas ze swoimi, jakby swoją drużyną, swoimi rówieśnikami. Trener to widzę się śmieje, coś chce trener dodać?
Swojego?
Bartek, chodź na trening, <laughs> bo trening czeka.
Jest, w pośpiechu jestem. To powiem krótko. Polecam i mogę kogoś pozdrowić?
Oczywiście.
To pozdrawiam moją rodzinkę całą, naszą bandę.
No i po hiszpańsku może coś.
Moją kobietę pozdrawiam. Teraz mogę powiedzieć, bo ostatnio się nie nagrało. Duares Linda, dla ciebie i całą ekipę Mleko i Miód.
Przepraszam, przepraszam, chciałbym się wtrącić.
Pozdrawiam.
Trener Mirek w każdym dniu składa komuś życzenia. Ma już jakieś 17 punktów u swojej żony nabite, a za 25 nie powiemy, co może dostać Mirek. Czy chciałbyś komuś dzisiaj złożyć życzenia urodzinowe?
Oczywiście. Tomku, przyjacielu mój kochany z Warszawy, składam Ci najserdeczniejsze życzonka. Dużo zdrówka, pogody ducha, uśmiechu na twarzy. Trzymaj się, do zobaczenia w stolicy. Hej!
If I say that I have it, you know that I got it. No need to look all in the bag. Stunting like this cause I work so hard. I'm the best, I only speak facts. In the store, I'm popping them tags. A limited seller what's that? Clout chasing for the cash grab. I don't really want it that bad. If I say that I have it, you know that I got it. No need to look all in the bag. Stunting like this cause I work so hard. I'm the best, I only speak facts. In the store, I'm popping them tags. A limited ceiling what's that? Clout chasing for the cash grab. I don't really want it that bad. I'm trying to cop a milli while I keep my soul intact. Been through a lot, I learned to adapt. Never let struggles make me snap. Around the world, about to be on maps. Got a cute face, but it seemed like a trap. Pockets on glow, soul on no. In a chateau, counting up big dough.
Trenerze, kilka słów o dzisiejszym treningu.
Pracowaliśmy nad finalizacją akcji w takim szybkim ataku. No, były fajne fragmenty, było też kilka rzeczy do dalszej pracy. Teraz chłopaki przygotowują sobie stały fragment pod ligę, więc dalej, tak jak mówiliśmy, próbujemy zrobić wszystko, żeby jak najwięcej bramek w tej drugiej rundzie wpadało.
A czuć ten progres?
Tak, na pewno, na pewno. Jest małymi kroczkami, ale widać, że wygląda to coraz lepiej.
Mam pustkę w głowie teraz. Dobra, a jak wygląda obsada w bramce? Już się coś układa?
To znaczy, no na tą chwilę Bartek jest pierwszym bramkarzem z tego względu, że i Łukasz, i Erek dołączyli trochę później. On jest cały czas w procesie treningowym i tamtą rundę też zagrał fajnie, więc ma taki troszeczkę u nas kredyt zaufania, ale wiadomo, no, musi rywalizować, nie jest tak, że coś jest za zasługi, trzeba dalej walczyć o skład i no i fajnie, że ktoś w końcu go tam gdzieś po kostkach gryzie i ta rywalizacja się w bramce pojawiła.
Czyli o drugą pozycję ciągle jest rywalizacja.
Tak, cały czas. No na każdej pozycji tak naprawdę jest rywalizacja. Widzimy w kilku zawodnikach takie przekonanie nas do siebie coraz większe i gdzieś tam łapanie tego pierwszego składu potencjalnie, natomiast no nikomu nie zamykamy drogi. Każdy ma szansę na to, żeby wskoczyć do pierwszej jedenastki. Liczę na to, że teraz na weekend w sobotę albo w niedzielę zagramy fajny sparring, że to, co tam dziś próbowaliśmy połapać wczoraj, wypali i też będzie fajny egzamin dla nas, jeżeli to wyjdzie.
Your spirit on The gurney by the plateau, snake in the grass, reap what you sow, lurking in leaves, hiding in trees. Spotlight on now, you can't sneak. Lip online now, you can't speak. You a real one out here moving weak. Private jet, don't take care of your seat. Audacity to step to me. Go get it one day, you can brag. You want it, gotta work for that bag. Go get it one day, you can brag. You want it, gotta work for that bag. Go get it one day, you can brag.
To jest kurwa to! Brawo!
I heard man when I chat and chit. I come through like what's good, these wigs getting split. Man better breeze and sprint. It's long if I choose to bust down on these pricks. X is a lyrical 4-4 of this, I make sure it's X that you wanna rally with. I'll make a big man turn to a kid. Shout out scope and I'll splat up wigs. You been seeing X's with your eyes closed, don't mean pass girls behind your eyelid. Bars and flows, check out the mixture. Told them man can't handle the fixture. It's all fun and games to the person saying it's all fun and games. Get beat up and clocked out the picture. Told my man put down the liquor. Fucks, I ain't got none. Don't care which means I lost them. Genie's out of the bottle and I ain't going back, so now I'm a problem. They can't land, I'm a pro or column. Lyrically taking lives, I'm taking souls. Can see mine's never been stolen. I take heads off, I leave them rolling, just like balls in bowling.
I'm a fully charged in a machine like, man better be careful of me. I ain't just another MC. I'll spin your clock 360 degrees, flat line on set. Man, I leave that to see she got a rating, but watch that decrease. Watch your whole team get smashed.
To są zawsze takie momenty, które w tych trudnych chwilach, jak będziemy mieli w sezonie, musimy sobie przypomnieć. Po to to właśnie robimy, żeby się scalić, żeby sobie pomóc na boisku i żeby być tą prawdziwą drużyną, o której zawsze mówię. O takich momentach pamiętajmy. Tak jak tu dzisiaj współpracowaliśmy, tak musimy współpracować na boisku i poza nim. Zapraszam, chodźcie. Chodźcie.
Tak jest i Siudi też.
Panowie! Jeden za wszystkich!
Wszyscy za jednego!